Dziś rano w telewizji, w pierwszym programie telewizji spotkało się dwóch orłów. Jeden z lewej, drugi z prawej. Jeden geniusz, drugi jeszcze bardziej mądry. I pewno bym w ogóle sobie odpuścił rozmowę na ich temat. Zresztą, jak widzicie, nawet nie wymieniam ich nazwisk, po co będę im robił dodatkową <laughs> reklamę. Tylko że oni rozmawiali na temat protestów górniczych. Ja mam swoje wyrobione zdanie na temat protestów górniczych, ale to nie jest temat do dzisiejszej rozmowy. Dlaczego o tym mówię? Bo słuchajcie, tam padło z ust tego bardzo mądrego polityka prawej sceny, chociaż kurde, PO to jest na pewno prawa scena, cholera ich wie, bo to, jak to ktoś tak kiedyś powiedział, ni pies, ni wydra, na kształt świdra. I ten bardzo mądry polityk prawej strony do tego polityka jeszcze bardziej mądrego z lewej strony powiedział coś takiego. No bo górnicy wykorzystują okazję, czy tam związki zawodowe wykorzystują okazję, że mają rok wyborczy i dlatego chamsko, bezczelnie, kurwa, protestują. No, tak było bez tego. Kurwa. A ponieważ on jest polityk bardzo mądry, bardzo kulturalny, a ja jestem sobie tylko Jan Kowalski. Więc chcę odpowiedzieć w imieniu nie związków, bo mi latają, natomiast chcę odpowiedzieć w imieniu zwykłych Janów Kowalskich. A kiedyż my mamy protestować? W okresach międzywyborczych? Przecież w ten czas wszyscy wy, to mam na myśli polityków, całą elitę polityczną. Wy wszyscy macie w ten czas zwykłego Jana Kowalskiego tam, gdzie <laughs> plecy tracą swoją szlachetną nazwę. I jedyną możliwością zaprotestowania, skutecznego zaprotestowania, to jest uderzenie w elitę polityczną przed wyborami. Bo tylko wówczas, bojąc się o własne koryto i o własne stołki, jesteście w stanie zapomnieć o Margarecie Thatcher.